Nadal mnie pytacie o sadzonki maureli. Nie mam, ale podałem link przecież tydzień temu. Znowu go podaję. Znajoma kupiła i bez problemu wygląda. Nie będzie, nie będzie tak gruby jak ten. Ale ładne też sprzedają. Zresztą zobaczcie na aukcję, a jak ktoś nie wierzy, niech pyta sprzedawcy. Wyślę wam zdjęcie. Ja tutaj nic z tego nie mam, po prostu do mnie dużo ludzi pisze, rozumiecie? I cały czas, co jakiś czas muszę wrzucać taki film. Kiedy lepiej kupić? Teraz czy wiosną? Na wiosnę to dostacie, dostacie takiego pierdzika łamiącego się. Teraz jeszcze w miarę macie w kondycji. Jak będziecie od grudnia dziesięć piętnaście trzymać i nie podlewać, to będziecie mieli podobno, jak kupicie teraz, taka będzie yy, w przyszłym roku. Jak kupicie w przyszłym roku patyka, to będzie wam pół roku nadrabiał. To jaka tu logika? Ciężko jest dostać maureli na wiosnę bardzo dobrej kondycji. No niestety. Tak, tak to już działa, że sprzedawcy trzymają to ściśnięte wszystkie gdzieś, one w za, w za ciepłym pomieszczeniu, one rosną i potem lipa jest. Nawet jak dostaniecie z takim